Pan poseł Krzysztof Bosak i zamykam listę, bo sekretariat nie poinformował, że pan chce zadać pytanie, nie zdążyliśmy. Proszę bardzo, minuta.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. W imieniu klubu Konfederacji chciałbym zadać pytanie o to, jak wygląda stan przygotowania technicznego Kancelarii Sejmu do organizacji obrad online. Jeżeli mamy przyjąć taki schemat i taki scenariusz i omówić tarczę antykryzysową jutro w formule online, to wypada, żebyśmy otrzymali informację, czy jest gotowość techniczna. Pytanie do nowelizacji regulaminu szczegółowo związane z naszymi poprawkami. Dlaczego regulamin Sejmu wyklucza w formule online udział ekspertów czynnika społecznego w obradach komisji, kiedy formuła online właśnie to ułatwia i pozwala łączyć się z ekspertami w dowolnym miejscu, w dowolnym czasie. Przy władzy pani marszałek nad tym, jak będą przebiegać obrady, nie ma właściwie żadnego problemu, żeby ten czynnik społeczny uwzględniać, a właśnie przy dyskusji nad tarczą szczególnie ten głos środowisk gospodarczych, środowisk społecznych mógłby być dla nas istotny. Także pytanie, dlaczego próbujemy wykluczyć w tej nowelizacji regulaminu czynnik społeczny? Czy może warto uwzględnić poprawkę Konfederacji, żeby ten czynnik społeczny przywrócić?
Dziękuję, panie pośle.